Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja zdaję sobie sprawę, że ta manga, o której zaraz będę mówił, jeszcze wam nie pokażę, chociaż tytuł już widzicie. Już jest wydana w Polsce jakiś czas, no, kilka miesięcy, żeby nie powiedzieć. Wydana w tamtym roku, a ja dopiero mówię o niej dzisiaj i mówię o niej, jeżeli chodzi o pierwszy tom. Robię to dlatego, że dopiero w końcu zebrałem się za ten tytuł, chociaż od dłuższego czasu miałem go już na radarze. Nie zmienia to faktu, że dzisiaj chciałem wam powiedzieć o Morderca w mojej głowie. Tak, ja wiem, że to był trochę przydługi wstęp. Jestem w trakcie czytania, ale już troszeczkę poza tym, co jest wydane w Polsce. Jestem troszeczkę dalej, znaczy się, że mam delikatnie większy obraz na to, co dzieje się dalej w tej mandze i mogę wam powiedzieć, czy warto sięgnąć po pierwszy tom, czy nie. Ale też nie jest to recenzja, więc tak naprawdę mamy tutaj tylko i wyłącznie opinię na temat pierwszego tomu z delikatną wizją na przyszłość, jeżeli chodziłoby o to, czy dalej ten tytuł jest fajny, czy nie fajny. I teraz tak, po pierwsze, tak, jest fajny, więc jakby jeżeli ktoś nie chce oglądać tego długiego filmiku, bo on pewnie będzie trwał kilka minut i chciał usłyszeć, czy warto, ja myślę, że warto. Jak na razie to, co przeczytałem, jest bardzo spoko. Jestem mniej więcej w połowie tytułu, więc coś już wiem. Więc tak, warto, zwłaszcza jeżeli lubi się, albo tak jak ja, jest się basic white bitch, czyli lubi się true crime i inne takie rzeczy, to myślę, że warto. Czy szukać tutaj jakichś naprawdę ciężkich doznań, jeżeli chodziłoby o bardzo mystery rzeczy? Trochę tak, ale czy jest to sensowne? No nie do końca, ale o tym powiem wam za moment. Ale też powiem wam, że <laughs> jak na razie po tym, co przeczytałem i to, co bardzo widać dla mnie po pierwszym tomie, albo w trakcie czytania pierwszego tomu, widzę, że scenarzysta, tak, bo tutaj mamy rysownika i scenarzystę, scenarzysta delikatnie wzorował się na komiksie francuskim, który u nas w Polsce w 2020 roku został wydany pod tytułem Dni, których nie znamy. I jeżeli ktoś zna ten komiks, to przypuszczam, że może wiedzieć albo domyślić, co tam dzieje się dalej w tym. Ale nie zmienia to faktu, że są też rzeczy inne. Na przykład tutaj mamy bardzo dużo, niektórzy nazwaliby to edgy gównem, ja nazwę to bardziej takim troszeczkę body horror. Także słuchajcie, jeżeli chodziłoby o mordercę w mojej głowie, to tak jak wspomniałem, jest spoczko. Ale o co tu chodzi? Naszym bohaterem jest Eiji Urashima. I jest to chłopak, który żyje sobie, widać troszeczkę na tych podstawowych panelach, że jest raczej takim stylem przegrywa. <laughs> Przynajmniej tak jak to jest opisywane często w różnego rodzaju mangach, żeby nasz bohater był taki, wiecie, trochę gorszy. No, żeby ta ewolucja przynajmniej jakaś była, prawda, w trakcie naszego czytania. No i mamy tego Ejiego, który Jest sobie jaki jest, widzimy go, gdy jest razem z kumplami na imprezie, czy tam bardziej na popijawie z dziewczynami, próbuje jakąś laskę poderwać, nie wychodzi mu to, no i tak mniej więcej kończy swój dzień, po czym idzie spać i budzi się, ale w sumie troszeczkę inaczej, bo budzi się obok dziewczyny, ale przecież szedł spać normalnie, sam, a teraz jest dziewczyna i jeszcze płakał w ostatniej nocy, że przecież nikogo nie zarwał, a bardziej nie obudził się kolejnego dnia, tylko 3 dni później, bo okazuje się, że naszym takim motywem głównym na początku tej historii jest to, że nasz bohater zaczyna tracić dni, bo zaczyna, albo bardziej idzie spać, po czym nagle budzi się kilka dni później. I nie wiadomo, dlaczego traci dni, co się z tym dzieje. To będzie się wyjaśniało raczej w trakcie naszej historii, ale dowiadujemy się bardzo szybko, praktycznie na samym początku tej historii, bardziej tego tomu, dowiadujemy się, że Eiji nie jest zwykłym człowiekiem. Nie, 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 nie ma supermocy. Jest synem seryjnego mordercy. No i jakby nie patrzeć, tutaj już moja lampeczka True Crime się odzywa. Zaraz zobaczymy, co tam się wydarzy, jak zostanie poprowadzona historia. I tutaj mam na razie pierwszy zgrzyt, bo ta historia konkretna, jeżeli chodziłoby o naszego seryjniaka i to, co dzieje się z nim dalej, jest troszeczkę dziwna i ja rozumiem, że nie czyta się historii, które są o niczym. Dobra, no są non-biori czy tam jakieś inne, ale to, co dzieje się tutaj, albo ilość, przynajmniej w samym pierwszym tomie, ilość rzeczy, które zbiegają nam się, są troszeczkę zaskakujące. Potem okazuje się, że niektóre są tak naprawdę wytłumaczone, dlaczego to a to się wydarzyło, albo dlaczego te dwie dziwne sytuacje, które w normalnym świecie nie wydarzyłyby się w tych samych okolicznościach, bo prawdopodobieństwo jest mniejsze niż wygranie 3 razy totka pod rząd, są troszeczkę wytłumaczone. Ale to ciągle jest dziwne. Tam dalej w las, jak przejdziemy tam do 40 chaptera, to tam się dzieją już w ogóle odjechane rzeczy, jeżeli chodziłoby o prawdopodobieństwo. I wiecie, to mystery, czyli co dzieje się z naszym bohaterem, gdy nie jest sobą. Czy dzieje się coś złego, dzieje się coś dobrego, on jest dobrą osobą, w końcu jest synem mordercy, czy może w takim przypadku budzi się jego, nie wiem, prawdziwa natura, bo jednak tutaj też bardzo widzimy, jak ludzie ciągle pokazują, jacy są piękni, cudowni i najgorsi, bo nawet dostaje telefony z tym, że jest synem mordercy, bo żebym przypadkiem nie zapomniał, halo, no minęło 15 lat, jakby ziomek, żebyś nie zapomniał przypadkiem, że spłodził cię morderca seryjnie, nie? I to jest straszne, ale jednocześnie to fajnie dodaje takiego kolorytu do całej historii i to się naprawdę dobrze śledzi. I muszę przyznać, że jeżeli chodziłoby o pierwszy tom, ja tam słyszałem, że nie oceniajcie po pierwszym tomie z tego powodu, że tam potem się rozkręca, ale ja myślę, że akurat pierwszy tom w przypadku tej konkretnej mangi bardzo fajnie daje nam obraz tego, co będzie się działo dalej. Nie stało się nic, zupełnie nic w drugim, trzecim tomie, takiego, co zmieniłoby mój pogląd na tą mangę.
Jedynie może troszeczkę pomogło mi znajomość tego drugiego komiksu francuskiego, o którym wam wspominałem, czyli Dni, których nie znamy, ale to też nie do końca, bo tak jak mówię, tam nie ma w ogóle żadnego seryjnego mordercy, żadnego true crime, żadnych edgy rzeczy, nic. Tam po prostu jest tylko historia takiego właśnie jak tutaj, czyli mamy chłopaka, który traci w pewnym momencie swojego życia, traci jakby dni w trakcie tygodnia, czyli wiecie, że idzie spać w poniedziałek, budzi się w czwartek, tak? I nie wie, co się działo przez te kilka dni. Bardziej taka historia tam jest. No i tutaj mam właśnie dodany ten detektywistyczny, kryminalny motyw. Bardzo podobało mi się to, że w pierwszym tomie mieliśmy przez jakiś czas pokazane to, jak wygląda to u naszego Eijiego i jak zostało to pokazane przy próbie rozwiązania zagadki przez detektywów. I to było bardzo fajne, dlatego boli mnie, że na etapie, gdzie jestem teraz, nie ma tego w ogóle poruszonego. Ja rozumiem, że tam troszeczkę wyjaśniło się już tam na wysokości trzeciego tomu pewna część historii naszego bohatera się trochę wyjaśniła i już wiemy mniej więcej, co tam dzieje się, gdy nasz bohater nie jest sobą, ale nie zmienia to faktu, że ciągle mogłoby to troszeczkę bardziej być pod kryminał pociągnięte i pod to właśnie misterii takie kryminalne. Ja to lubię, jakby tak jak wspomniałem, bardziej by mnie to jarało, a tak tutaj mamy troszeczkę mniej tego, więcej tego właśnie edgy. Jakby ja nie mam problemu z edgy, ja bardzo dużo takich rzeczy czytałem, tylko nie do końca lubię, gdy jest to wplatane w próbę historii zwykłej. Chodzi mi, wiecie, mamy zwyczajną historię zwyczajnego człowieka, no dobra, jest synem seryjnego mordercy, ja zdaję sobie z tego sprawę, <laughs> ale mimo wszystko można by było to troszeczkę inaczej opowiedzieć, nie przeszkadza mi to, podoba mi się to, ale wiem, że jest sporo osób, które mogą to odrzucić. Także ja osobiście po pierwszym tomie bardzo polecam, ale czy całą mangę, to powiem wam pewnie za jakiś czas. Bo tak, planuję dokończyć i wam opowiedzieć. Także trzymajcie się, hej!